Halo, halo, dzień dobry. Jeden z widzów i subskrybentów mojego kanału, a także czytelnik mojej najnowszej książki Sztuka krzyżowa szablą i walka inną bronią białą w dawnej Polsce od szesnastego do osiemnastego wieku poprosił o wyjaśnienie tutaj przed kamerą zagadnienia tak zwanego, tak zwanej piekielnej polskiej czwartej, czyli Holnische Polnische Quart. Czyli generalnie, proszę Państwa, jeżeli by tak prześledzić to cięcie, to to cięcie jest cięciem, dawnym cięciem tureckim. Turcy bardzo często stosowali ten rodzaj cięcia, nazywano go czasami cięciem eunuszym, gdyż atakował generalnie naszą strefę tutaj genitalną, a czasami też brzuch. Salezy Jezierski w swoim dziele z roku około tysiąc siedemset pięćdziesiątego, wtedy mniej więcej Salezy Jezierski służył w armii, o którym też już wcześniej mówiłem, opisuje ten rodzaj cięcia, przy czym jeszcze w pierwszej połowie osiemnastego wieku i wcześniej to cięcie w Polsce było nazywane cięciem tureckim. Ono występowało w zasadzie tuż po cięciach krzyżowych. Jeżeli byśmy na przykład wyprowadzali cięcia krzyżowe, prawda, naszą polską szablą, to ostatnie cięcie, to tak zwane cięcie ku sobie, jak pisze Turek tnie ku sobie, pisze Salezy Jezierski, czyli charakterystyczne podcięcie od naszej prawej strony skośnie w kierunku góry, nazywano cięciem tureckim w osiemnastym wieku. Ono płatało brzuchy, ono płatało, właśnie atakowało przeważnie albo strefę genitalną, albo tutaj okolice podbrzusza. Było bardzo y, niewidocznym cięciem. E, można je było stosować, przy czym ono było dosyć zaawansowaną techniką. W czasach dynastii saskiej Polacy często zaskakiwali w pojedynkach Sasów lub innych Niemców tym charakterystycznym podcięciem. Z czasem to cięcie, to tak, takie charakterystyczne, dawne tureckie podcięcie przeszło do saskiej szermierki. Mistrzowie saskiej szermierki opisywali je w osiemnastym wieku, między innymi mysz, mistrz, mistrz saskiej szermierki z Halle Leopold, Fryderyk Leopold Beer w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym opisał to, opisał to cięcie w swoim traktacie. Link znajdziecie Państwo w tytule w mojej książce, gdzie jak dokładnie ten traktat brzmiał, i tam jest dokładnie na takich planszach instrukcyjnych napisane, jak to cięcie się nazywa, jak należy je wykonać, i ono jest właśnie takim charakterystycznym podcięciem od dołu z prawej strony, prawda? Czyli adekwatnie z tej strony atakowaliśmy przeciwnika i płataliśmy mu brzuch, ewentualnie atakowaliśmy właśnie tą strefę genitalną, przy czym Leopold, Fryderyk Leopold Beer nie nazywa go w swoim traktacie cięciem tureckim, tylko ono już jest spolszczone, ponieważ Sasi w tamtym czasie już głównie pojedynkowali się z Turkami, to to cięcie nazywają cięciem polskim, polską czwartą, polską kwartą, czyli Holnische, Polnische Quart. Po kilkuset latach, dokładnie po kilkudziesięciu latach, też między innymi znany polski szermierz Michał Starzewski opisze też to cięcie w swoim traktacie o szermierstwie w tysiąc osiemset czterdziestym roku, powołując się między innymi właśnie na mistrzów niemieckich, gdyż no, szermierka Starzewskiego jest już szermierką z gruntu niemiecką. Te wszystkie cięcia z diagramu Starzewskiego są w zasadzie wzorowane na innym mistrzu szermierki niemieckiej. Tylko to nazewnictwo jest niby staropolskie, natomiast cały model szermierki Starzewskiego oczywiście jest z gruntu niemiecki. Dobrze, proszę Państwa, mam nadzieję, że wyjaśniłem mało zorientowanym, na czym polegało to tak zwane Holnische, Polnische Quarte, czy Quart, czyli piekielna polska czwarta. Piekielna polska czwarta to dawne cięcie tureckie, o którym piszę w swojej książce. Na dziś to wszystko. Dziękuję wszystkim za zakup moich książek, za zakup moich e-booków. Jeżeli ktoś by z Państwa był zainteresowany zakupem kutej hartowanej szabli, proszę do mnie pisać na polski szablotłuk małpka gmail kropka com. Życzę wszystkim miłego weekendu. Kłaniam się i pozdrawiam.